Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Masters of Bricks. No i już niedużo nam zostało Batmana. Oczywiście piszcie w komentarzach, co chcecie dalej. Czy gramy i odblokowujemy wszystko, co się da, czy zaczynamy coś nowego. Jeśli tak, to dawajcie propozycje. Ja powiem ze swojej strony tyle, że planuję, przynajmniej chciałbym zacząć grę Lego Ninjago Movie. Nie grałem, jestem ciekawy, jak to właśnie wygląda. Nie, dobra, czekaj, nie, tu mam iść, bo już ukończyliśmy chyba wszystkie misje tutaj, jeśli chodzi o Batmana. Jeśli jeszcze sobie może sprawdzimy na początek, czy na pewno wszystko skończyliśmy. Jeśli, jeśli nam coś zostało, to skończymy Batmana, jeśli nie, no to idziemy do z naszych złoczyńców. Dobra, tu mamy wszystkie skończone. Teraz idziemy tutaj. Tak, tu mam odblokowany wolny poziom, dlatego świadczy to o tym, że skończyliśmy. No i tutaj zobaczmy. Tak, wszystkie mamy skończone, więc zostały nam tylko misje naszych złoczyńców. Myślę, że to są bardziej ciekawsze te misje. Po pierwsze są urozmaicone postaciami, nie, nie tak jak w przypadku Batmana. A, jednak dobrze szedłem. Tu się trzeba wrócić. Eee, Że mamy tylko Batmana i Robina, zmieniamy tylko gadżety. To stało się w pewnym momencie troszkę monotonne. Mam nadzieję, że w kolejnych Batmanach, bo posiadam także drugą i trzecią część, którą zapewne też będziemy grali, ale nie chciałbym też od razu zaczynać drugiej. Nie chcę was też zanudzić. Mm, tak samo nie przyciąga Batman za bardzo nowych widzów do mnie. Dlatego na pewno chciałbym coś innego jeszcze zacząć. Dobra, więc przenosimy się i idziemy, zobaczymy, co nas tym razem czeka. Nie wiem, czy tu są tylko te misje, co są w tym jednym pojeździe, czy jeszcze później coś odblokuj-, odblokujemy, bo tam niby jakieś przejście dalej jest, widzę. Ale chyba nam... Dobra, zbieramy monetki. Dobra, wskakujemy i mamy już czwartą misję, więc jeśli będzie pięć misji, no to nam zostały dwa odcinki do końca.
No i mamy tutaj oczywiście znowu Killer Croca. W poprzednim odcinku walczyliśmy na skuterze Killer Croca oraz e, łodzi podwodnej Pingwina. Tym razem także. Także mamy te same postacie, e, więc pierwszy raz się powtarzają, oprócz Pingwina, który jest chyba w każdym odcinku złoczyńców. Dobra, nie pomijamy, zostawiamy scenkę. O, podejrzewam, że będziemy musieli uwolnić Catwoman. Tak, śmieją się, ale nie, mam diamencik, więc będą musieli ją uwolnić. Dobra, pingwin już ma plan, więc zobaczymy, co on to wymyślił. Dobra, zbieramy najpierw wszystko, co się da. A czy Killer, czy Killer Croc ma siłę, żeby to wziąć? Tak, i on jest też z tych siłaczy, ale ja nie, ja chyba tam nie chcę iść jeszcze. A tutaj Killer Croc może przejść? Może, on się nie boi trucizny. Więc najpierw sobie zobaczymy, czy coś tu możemy zdziałać, żeby później się nie wracać, jak to czasem bywało. Widzę, że coś do zbudowania będę miał, więc zbudujemy. No i też muszę sobie kupić jakiś zestaw z Batmanem, bo ich akurat dużo nie posiadam, więc się przyda do, do mojej kolekcji. No i kto z was widział dwa lata kanału w sumie dzisiaj, e, w dniu, w którym to oglądacie, mija. Co radzicie na kolejny rok e, kanału? Co zmienić? E, Jakie filmy byście chcieli częściej, e, żeby się pojawiały? Dobra, musimy iść jednak tam dalej. A czekaj, ty nie możesz tego rozwalić swoim tym? Chyba nie. Dobra. Tu zapewne muszę pingwinem przejść. Prze- bardziej przelecieć. Dobra, wyłączymy i mamy drugie źródło energii. Bo na pewno recenzje się pojawiać będą e, cały czas. E, możecie podawać mi tematykę, e, tematykę do filmów, vlogów, jakieś poradniki, co byś, co was nurtuje, może będzie jakiś rozleg- bardziej rozległy temat do poruszenia i zrobienia o tym filmu.
Bo już jeśli chodzi o kwestie techniczne, na pewno chcę poprawić jakość. Możliwe, że w przyszłym roku uda mi się... No, możemy tu przejść, możemy... Czekaj, to może może pływać, tak. W przyszłym roku możliwe, że będę zmieniał telefon, więc to też będę patrzył pod kątem, żeby jakość nagrywania była jeszcze lepsza, bo na tą chwilę mam niby oświetlenie, ale ciężko mi też osiągnąć to, co, to, co bym chciał. Nadal przy ciemniejszych dniach ta jakość nie jest jakaś super. Widzę, że śnieży obraz. Poza tym moja lampa jest na tyle dość silna i podczas gdy zbliżam światło bliżej, żeby rozjaśnić, no to powstają takie pasy, więc muszę ją mieć w odpowiedniej odległości, co sprawia, że oświetlenie nie jest na tyle satysfakcjonujące. Dlatego chcę spra- sprawić sobie jeszcze jedną lampę, żeby oświetlić z kilku stron, bądź też zabudować w, dość, w sposób taki, żeby mi się skupiało światło w jednym miejscu. Więc tu jeszcze jest, tu jest kwestia taka, że, że jeszcze tutaj nad tym popracuję. No, mamy linkę. Killer Croc niech wskakuje tam do tego. Dobra, tu wylecieliśmy i zobaczmy, czy tu coś... Tak, tu mogę przejść tam. Będziemy pewnie musieli jakoś się pozbyć tego płomienia tutaj. Dobra, i idziemy dalej. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy do zwiedzenia. No, dwa lata zleciało. Ja jestem naprawdę zadowolony, że was yy, no, dość spora liczba jak na mnie yy, tutaj się zjawiła, bo już jest was ponad czterysta osób. Yy, mam nadzieję, że uda się osiągnąć yy, jeszcze w tym roku może sześćset siedemset widzów. To by było naprawdę fajne. No i tak, także przypominam o giveawayu, który został już niewiele czasu, a mam jeszcze sporo do nadrobienia, no bo bez tego niestety będziemy musieli przełożyć na kolejny miesiąc nasz, naszą nagrodę wraz z konkursem.
A my tymczasem sobie budujemy jakiegoś krokodyla. To chyba będzie łódź podwodna Killer Croca, świadcząc po tematyce zwierzęcej. Dobra, czy to już? Dobra. No. <laughs> Śmiesznie chodzi. Widzę, że tu sporo mamy do zbierania. A my jeszcze mam, dopiero mamy połowę zebranych groszków. Dobra, tam do góry to mi się nie chce za bardzo iść. Ale uwalniamy chyba tych robotników. Tu widzę, bo się zagubili. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Dobra, to chyba już koniec. Dobra, zdobyliśmy, o, zdobyliśmy nasz klocek medkita. Czy medkita. Dobra, wychodzimy stąd. Zbierzemy jeszcze tą garstkę stąd. Gdzie mam iść? Do góry? Tu mam coś, ale ja tu chyba tego nie rozwalę killer krokiem. A, to są nasi wrogowie. Myślałem, że to są... Że to byli nasi zaginieni robotnicy. Dobra, wszystkich tutaj. Raz dziesięć. O, dziesięć jest chyba najwięcej z mnożnika. A, tu chyba nie wejdę. Więc coś trzeba będzie podziałać tutaj, widzę. Tu są jakieś drzwiczki. Dobra, zbieramy i idziemy chyba najpierw tutaj. O ile tam będziemy mieć opcję wrócenia. Może tymi postaciami tego nie zdołam zrobić. No to... A, czy ja tam mogę wejść? Czy mogę... Albo tutaj może naszego tego pingwinka tam wciśniemy. No ty jesteś mały, to byś wlazł tam. Dobra, weszedł. Co mi to daje? Rozwaliłem tutaj, widzę. To dobra, dobra, może jeszcze jednego puścimy. Jeszcze jednego. No jeszcze jednego. Jak to nie pomoże. Nie. Chyba nie o to chodzi. Więc dobra, ty jesteś w swoim żywiole, to skakuj tutaj do kanałów.
No, płyń do góry. No Jezu, pływać za dobrze to on nie pływa. A, dobra, najpierw muszę to zrobić, a później... No, gdzie tu wlazłeś? Nie chciałem wracać. I teraz pójść. No, ale traf tam. Dobra, i teraz powinien przejść. Dobra, i mamy coś do zbudowania. Jakiś wiatrak. Dobra, i ty możesz teraz do góry się przetransportować. Dobra. Jesteśmy, o, jesteśmy w toalecie. No to dalej. Walka z policją to jest trochę na czasie, jak na to patrzę, co się teraz dzieje. Dobra, o, znalazłem kolejny klocek. Dobra, czy ja mogę tu coś jeszcze... O, mogę rozwalić. Zbieramy ile się da, bo coś może jeszcze uda nam się zakupić za te monetki przed zakończeniem. No ja podejrzewam, że ja sobie to tak czy tak pokończę, żeby odblokować. Ale pytanie, czy wy chcecie też to oglądać, bo wtedy byśmy musieli powtarzać yy, wszystkie praktycznie poziomy. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy ja nie w drugą stronę miałem iść. Ale trudno się mówi. Co nas tu czeka? Tu mamy to do... Musiał mieć to do wsysania, a że nie mam Robina, no to nie mogę tego wsysać. Chyba że jest jakaś postać, która umie. Ale na tą chwilę nie mogę zmieniać postaci. Dobra, no, bierz. Dobra, to wyciągnęliśmy save. Co ja z tym save'em mam zrobić? Czy to jest po prostu... Nie, tu nie ma przejścia. No, no nie chciałem wracać. Dobra, co my tu mamy? No i co? Otworzył nam się save i co dalej? A, dobra. Mogę teraz skoczyć tu. Dobra, czasem to naprawdę trzeba pomyśleć. Nie, nie jesteśmy człowiekiem zagadką. Ale tu możemy coś... O, napompować możemy. Dobra, zniżyliśmy. Tu nam się otworzyło coś. To idziemy tam. Dobra, ty tutaj pouwalniaj. Bo troszkę mamy tutaj do rozebrania.
Dobra, tutaj chyba będę musiał użyć pingwinka, bo nie ma tej wajchy, żebym mógł złapać. Dobra, wiatrak kolejny. Dobra, czy ja to mogę rozwalić, czy muszę użyć bomby? Dobra, używaj bomby, bo no, no, rozwaliłem przy, przy tym Killer Croca, ale on powstał, więc no, teraz trafić w tę dziurę to będzie... No. Dobra, kolejni policjanci do zniszczenia. Dobra, uwalniamy. Czy to są dobrzy, czy źli? Znaczy źli, ale po naszej stronie. Dobra. Pozbędziemy się tego tutaj, bo już nie jest to potrzebne. No nie przyklejaj się do tej ściany. A my idziemy gdzie? No. No, wskakuj, wskakuj. No, odsuń się, dobra. Dobra, i co ja teraz? Bo to nie działa. O. Dobra, działa. No, chodź, wskakuj. Dobra, zjechaliśmy gdzieś. Dobra, kolejni wrogowie przed nami. No, ostatnio sobie też przeglądałem gry Lego. No i powiem wam, że gier mamy sporo, żeby przejść. Więc na pewno materiału nie braknie na długi czas. A niebawem zbliża się także premiera Lego Star Wars, którą podejrzewam, że może nie w dniu premiery nie będę grał, ale pojawi się, podejrzewam, na moim kanale także. Jeszcze Przebudzenie Mocy Star Wars też myślę, że będzie ciekawa, a nie grałem. No i sporo tych starszych produkcji, które są naprawdę e, ciekawe pod względem tak, także takim sentymentalnym, jak Indiana Jones, Harry Potter, e, w sumie Lego Star Wars też było trochę tych części. E, Piraci z Karaibów. Pamiętam, którąś część grałem, ale nie pamiętam, czy ja skończyłem.
Jurassic World jest jeszcze. I nie wiem co jeszcze tam jeszcze było. I nie mocni. O. No to trochę tych gierek będziemy mieć. Więc będziemy jak w przypadku, że gramy raz w tygodniu. Może kiedyś się będą pojawiać częściej, ale na tą chwilę yy, ciężko, żebym dał radę nagrywać i montować częściej niż raz w tygodniu. No chyba że uda nam się zdobyć właśnie piętnaście łapek w górę, to jest opcja wtedy, że się pojawi drugi odcinek w tygodniu. Oczywiście to transakcja jednorazowa. O i widzę, że uwolniliśmy Catwoman. Czy to koniec, czy coś jeszcze nam czeka? Nie, tu kończymy odcinek dwadzieścia minut, więc krótszy odcinek. E, musicie niestety e, to wybaczyć, ja nie ustalam długości odcinku, ale odblokowaliśmy Killer Croca w końcu. E, no tutaj akurat bym chciał wszystkie postacie odblokować. Tu nam się... A, udało nam się jednak, nie zauważyłem, Super William. William Super Kid. No i mamy już prawie czterysta tysięcy groszków znowu uzbieranych. No i chyba nas będzie czekał ostatni odcinek. Zobaczymy, czy będzie szósty, czy na piątym się zakończy. Więc ja wracam do Arkham. No i ciężko na tą chwilę określić, czy kolejny odcinek będzie ostatnim, czy będziemy mieć jeszcze okazję mm, pograć więcej poziomów, bo ciężko zobaczyć, ale z tego co widziałem, to tu mamy opcję... A czekaj, bo jeszcze a mamy Jokera jeszcze autko. A jeszcze tu mamy. No to mamy więcej jednak odcinków niż e, przypuszczałem. Mm, I chyba są tylko te dwa pojazdy, czy jest jeszcze trzeci?
A, jeszcze tutaj, no to, to mamy jeszcze sporo grania tutaj w takim razie widzę. E, więc sami widzicie, że jeszcze nam zostało jakieś jedenaście odcinków do końca Batmana. A wy przez ten czas zdecydujcie, czy chcecie oglądać jeszcze raz, żeby odblokować wszystko, co jest możliwe, e, i ukończyć grę na sto procent, czy zaczynamy coś innego. Ewentualnie, e, można zacząć inną grę i w międzyczasie raz na jakiś czas jeszcze wrzucić tutaj odblokowanie całej reszty, co nas jeszcze tutaj może spotkać. Więc to by było na tyle. My się widzimy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Lego Batman The Video Game. No i piszcie komentarze, e, poniżej, łapkę w górę, no i subskrypcję, żeby być na bieżąco. Więc to by było na tyle. Pa!